Apel, proszę Was, zderegulujcie ile się da i ile jest mądrze naszą gospodarkę w tych aspektach przemysłu obronnego. Na zakończenie chcę, żeby było pewnym apelem do ludzi, którzy nas reprezentują tam, na górze. Do naszych polityków, którzy zarządzają naszą armią, naszą obronnością i którzy, zdaje się, mają podejście bardzo zakupowe do naszej obronności. To znaczy, im więcej kupimy, im więcej będzie w Excelu, im więcej będzie wydatków, im najcięższy sprzęt, tym lepiej. Tymczasem ta wojna, i mam nadzieję, że też to, co tu pokazałem, bardzo jasno wskazuje, że przyszłość wojny nie jest taka zero-jedynkowa i potrzebne nam są, nie chcę mówić jakie systemy dokładnie, ale potrzebne nam jest pewne nastawienie. Nastawienie na innowacyjność, nastawienie na nowatorstwo, nastawienie na testowanie wielu różnych rzeczy i przede wszystkim nastawienie na to, że możemy tworzyć systemy zaawansowane, systemy operowania na danych i że to te systemy mogą stanowić kluczowy element wojny, że nawet najlepsza broń, jeżeli nie będzie wpięta w pewien system, który operuje na danych i który pozwala podejmować dużo lepsze decyzje, po prostu nie będzie używana i nie będzie użyteczna. Apel, proszę Was, zderegulujcie ile się da i ile jest mądrze naszą gospodarkę w tych aspektach przemysłu obronnego. Dajcie dostęp ludziom, którzy mają pomysł, mają zapał i też chcą coś zrobić dla ojczyzny. Tak jak pokazałem na przykładzie Ukrainy, projekt Delta i projekt Oczy to nie były projekty wymyślone w głowach nawet najwybitniejszych generałów. To były projekty, które były wymyślone oddolnie w ramach ukraińskich startupów i potem zostały przez pewnie tych mądrych generałów wciągnięte. Ale do tego potrzeba pewnej kultury, którą wypracujemy tylko wtedy, jeżeli państwo trochę puści te lejce i pozwoli obywatelom wykazać się, pozwoli obywatelom dać coś od siebie, a może i nawet na tym zarabiając i bardzo dobrze. I to jest mój mały apel. Po prostu dajmy z siebie jak najwięcej i pozwólmy sobie samym, żeby te aspekty przemysłu obronnego, które mogą być budowane oddolnie, tam gdzie mogą być nawet rozmaite szalone pomysły, czasami te szalone pomysły zmieniają rzeczywistość i dajmy przestrzeń na taką twórczość, na taką innowacyjność i na również poświęcenie naszemu krajowi od tej technologicznej, zawodowej strony.